To jest podcast Radia 357, najchętniej wybieranego radia internetowego w Polsce. Dobra muzyka, mądre rozmowy, sprawdzone informacje i żadnych bloków reklamowych. Poznaj.radio357.pl. Miłego słuchania.
Level 357. Zaprasza Wioletta Myszkowska.
W podcaście opowiadać będę Państwu o tym, że gry są różne. Małe i duże, z klockami i bez. Czasem zapytają o kondycję świata, a czasem nie pytają o nic. Bywa, że po prostu chcą nam przekazać porywającą historię godną filmu przygodowego. I o tych ostatnich będzie dzisiaj. Naszym przewodnikiem będzie Mateusz Araszkiewicz z serwisu tvgry.pl.
Dzisiaj twórcy mają praktycznie te same narzędzia, co twórcy filmowi. Mam wrażenie, że gry, choć już w mniejszym stopniu, to ciągle mają ten taki kompleks tego młodszego rodzeństwa. Mimo wszystko kino pod względem narracyjnym, budowania narracji czy scen ciągle gry przebija, chociaż gry mają teraz takie środki, że ta technologia jest już rozwinięta do tego poziomu, że już powoli, powoli się to zrównuje.
Och tak, dzięki temu gry wideo mogą zaoferować nie tylko opowieść niezwykle satysfakcjonującą wizualnie czy narracyjnie, tak jak w kinie. Przede wszystkim mogą być historią interaktywną. I ta interaktywność może być ich bardzo mocnym punktem, ale czasem zapewnienie jej tak, aby było to spójne z historią, jest, cóż, problematyczne. Ale do tego wrócimy. A póki co przenieśmy się do ostatniego dnia roku 2011, kiedy to pewien gliwiczanin na pytanie reportera, co będzie robił w Sylwestra, odpowiedział:
Będę grał w grę.
jaką?
Tomb Raider.
To jedna z najbardziej rozpoznawalnych serii, nawet dla tych, którzy nie mają pojęcia, którym klawiszem się skacze. W 2011 roku gra była znana nie tylko przez samą bardzo charakterystyczną postać archeolożki i poszukiwaczki przygód Lara Croft, ale też przez to, że w filmowej adaptacji wcieliła się w nią Angelina Jolie.
Take the offer before it expires.
Mem tylko dopełnił jej rozpoznawalności. Z tytułem tym wiąże się naprawdę wiele rzeczy, które swobodnie moglibyśmy nazwać ikonicznymi albo wręcz kultowymi. Dlatego zacznijmy od początku. Dawno, dawno temu, bo w roku 1996 w Derby w Wielkiej Brytanii studio Core Design wypuściło grę Tomb Raider, znaną w Polsce jako Tomb Raider.
Gra miała fabułę. Powiedzmy, młoda archeolożka i angielska arystokratka Lara Croft miała za zadanie znaleźć pewien artefakt, znany w polskiej wersji językowej jako gałąź. Przygoda niemal filmowa, bo pomiędzy usuwaniem kolejnych wrogów i zagadkami do rozwiązania Lara miała historię do przeżycia, którą opowiadano w tak zwanych cutscenkach, czyli przerywnikach filmowych. Była to gra, która mocno nawiązywała do kina, ale nie była pierwsza.
Nie, nie była to pierwsza gra, która odnosiła się do kina, bo wiele próbowało, chociażby serię strategii wydawanych przez studio Westwood. Już Dune 2 miało cutscenki, które można by było nazwać takimi kinowymi. Co prawda one były wszystkie stworzone w dwuwymiarowej grafice. Tutaj te cutscenki były 3D, więc ta filmowość była o wiele bardziej wyraźna. Jednak mam wrażenie, że Tomb Raider był wcześniej grą, która najsilniej odwoływała się do konkretnych dzieł popkultury. I tutaj oczywiście pierwsze skojarzenie to są filmy z serii Indiana Jones, ponieważ Lara, choć jest inną postacią niż Indiana Jones, to pełni podobną rolę, to znaczy zajmuje się tym samym. I to plądrowanie grobowców oczywiście jest przedstawione jako coś takiego, jej, to jest taka przygoda, na którą gracz wyrusza razem z postacią.
W tym celu los rzucał Larę w różne miejsca na ziemi, od grobowców w Peru przez Egipt po Atlantydę.
Patrząc na pierwszego Tomb Raidera, człowiek sobie myślał, cholera, no gry nigdy nie będą wyglądały lepiej. Animacje Lary, to w jaki sposób były wykonane, były niesamowite. Były niesamowicie płynne. Trzeba pamiętać, że to był czas, w którym trójwymiar dopiero do gier wchodził. Zazwyczaj trójwymiar był wtedy niezwykle kanciasty, te animacje były pokraczne, a tutaj nagle dostajemy postać, która jest zanimowana jak na tamte czasy wręcz perfekcyjnie. To w jaki sposób biegnie z bronią, skacze, odskakuje od przeciwników, albo chociażby animacja tego, że Lara chwyta się krawędzi i albo się podciąga, albo staje na rękach i robi taki kołowrotek nogami. No wtedy to robiło absolutnie piorunujące wrażenie i przez kolejne trzy części to wrażenie było potęgowane. Ta filmowość była świetnie budowana również przez lokacje, które Lara odwiedzała. Podróżowaliśmy naprawdę wszędzie. Były opuszczone grobowce, ale były też bazy wojskowe. Były jaskinie, były szczyty gór. Wyglądało to naprawdę, naprawdę świetnie. No a do tego taka typowo pulpowo-przygodowa fabuła, która była pretekstowa, umówmy się, ale całkiem fajnie potęgowała to wrażenie, czyli nie wiem, Lara wyrusza na przygodę, żeby Odnaleźć jakiś starożytny artefakt, który robi coś tam i zawsze gdzieś ten element nadprzyrodzony się pojawiał. No, w pewnym momencie walczyliśmy z dinozaurami, halo, no to Jurajski Park się kłania.
I to nie są jej najdziwniejsi przeciwnicy. Ale nie tyle oni byli największym zaskoczeniem, co sama główna bohaterka.
Wtedy gry były w takim miejscu, że bardzo nieufnie podchodzono do pomysłu bohaterki. Było to coś raczej niespotykanego. Oczywiście mieliśmy jakieś wyjątki, na przykład postać Samus Aran z gry Metroid, która na końcu okazywała się dziewczyną, jednak bardzo nieufnie podchodzono właśnie do tego pomysłu, że chłopcy będą grali dziewczyną.
I wtedy na scenę wchodzi Toby Gard ze studia Core Design, który podjął wyzwanie stworzenia bohaterki,
Często słyszy się, że Lara Croft to taki Indiana Jones tylko w postaci żeńskiej. Ja się z tym po części się zgodzę, po części nie. Ten wpływ Indiana Jonesa jest widoczny, ale z drugiej strony mamy też wpływ postaci, która się nazywa Tank Girl. To była postać z komiksów, która, jak nazwa sama wskazuje, sterowała czołgami i była taką męską fantazją na temat kobiety z bronią. Lara Croft, ona jest rzeczywiście archeolożką, podróżuje po tych grobowcach, szuka skarbów, jednak charakterem kompletnie różni się od postaci Harrisona Forda, ponieważ jest przede wszystkim arystokratką, jest niezwykle oczytana. I nie mówię, że Indiana Jones nie był oczytany, ale tutaj mamy tą taką brytyjskość jej bardzo na pierwszym planie.
Pardon me, if that was just your way of trying the doors for me.
I nie jest taka luźna jak Indiana Jones, jest o wiele bardziej profesjonalna, jest o wiele bardziej wyniosła, jeżeli chodzi o charakter, co oczywiście nie jest złą cechą, tym bardziej, że cechuje ją dosyć taki sarkastyczny humor. Przy czym była to oczywiście wizualizacja takiej fantazji na temat silnej kobiety, ale ta silna kobieta w postaci Lary Croft z lat 90. z tego pierwszego Tomb Raidera była bardzo silnie osadzona w ówczesnych realiach i tego, w jaki sposób postrzegano gry, bohaterki oraz społeczność graczy, która składała się wtedy praktycznie tylko i wyłącznie z facetów.
co wyrażało się w jej kształtach.
Ja nie sądzę, żeby twórcy stworzyli Larę Croft dlatego, że chcieli uderzyć do żeńskiej części graczek. To była bodajże reklama telewizyjna drugiego Tomb Raidera. Zaczynała się od pytania Where are the boys? I tam puste stadiony, puste ulice, puste puby i właściciel pubu na końcu tej reklamy mówi:
Laura's back.
Lara wróciła. To ewidentnie były gry skierowane do chłopców.
Toby Gard odszedł ze studia, bo nie podobało mu się to, że w kampanii reklamowej drugiej części serii bardzo mocno odwoływano się do seksapilu Lary. W następnych latach wynajmowano kolejne modelki, które wcielały się w nią na wydarzeniach promocyjnych. Pojawiała się też na rozkładówkach, a i jej wygląd już w sequelu jakby nieco się zmienił.
Tak, w drugiej części ten biust był jeszcze większy. To jest ta superheroina, która jednocześnie kopie tyłki, ale też jest bardzo seksowna.
Don't you think you've seen enough?
Dzisiaj Lara wygląda zupełnie inaczej. I choć faktycznie zaczynała jako postać bardzo nierealistyczna wizerunkowo, to jednak interesująca jako bohaterka. Z części na część jej wizerunek był bliższy zdrowej budowy ciała, ale był to długi proces.
Poprzednie części wychodziły rok do roku. Pierwsza była w 96, dwójka w 97, trójka w 98 i tak dalej, i tak dalej. Wtedy 3 lata było praktycznie wiecznością, no i wszyscy czekali na nowego Tomb Raidera, no i ten Tomb Raider zawiódł. Nie tylko graczom raczej nie spodobało się nowe wcielenie Lary. Lara zachowywała fizyczne cechy poprzednich swoich wcieleń, niemniej były one stonowane, nie było już tego obcisłego wdzianka. Lara miała czarny makijaż, była zła, wkurzona, no ale gra również leżała pod względem bugów, gameplayu i tak dalej. No i potem przyszedł taki soft reboot całej serii w postaci Legends. Tutaj Lara rzeczywiście wróciła już do swoich takich korzeni, ale ta najdrastyczniejsza zmiana miała miejsce w 2013 roku, kiedy wyszedł już taki totalny reboot serii pod postacią gry po prostu Tomb Raider. A potem Rise of the Tomb Raider i Shadow of the Tomb Raider. Trylogia Crystal Dynamics wydawana przez Square Enix.
Larę nieco odmłodzono, dano jej do ręki czekan, a jej anatomia już nie różniła się tak bardzo od ludzkiej. Tak więc poza stroną techniczną Tomb Raider był przełomowy jeszcze z jednego powodu. Przełamał monopol.
Kiedy twórcy zorientowali się, że postać żeńska się sprzedaje, że chłopcy będą grali postacią żeńską, twórcy z innych studiów podchwycili ten pomysł. Bez względu na to, jaka pierwsza jej wersja była i do kogo była skierowana, ona otwarła drzwi dla większej liczby kobiecych bohaterek w grach. I efekty tego widzimy do dzisiaj, ponieważ te kobiece bohaterki ewoluowały. I z jednej strony mamy właśnie te wcześniejsze iteracje, czyli no, musi być półnaga, Aż po bohaterki chociażby z gry Portal, czy po Alyx z serii Half-Life, po współczesne postacie kobiece. Z czasem te bohaterki zyskały własną tożsamość i nie musiały już naśladować Lary, żeby dobrze się sprzedawać.
Złośliwi twierdzą nawet, a przynajmniej jedna złośliwa, że jeśli chodzi o przygodowe gry akcji, sytuacja się odwróciła. Bo kiedy w 2007 roku studio Naughty Dog wydało pierwszą część innej świetnej serii, Uncharted, pisano o niej Dude Raider. W wolnym tłumaczeniu taki Tomb Raider, tylko z facetem.
Nathan Drake, that two-bit thief. I guess that's how they know me.
Bez względu na to, jakie były inspiracje, ja postrzegam Nathana Drake'a jako postać zupełnie odrębną od Lary Croft. Jasne, to jest takie samo napędzające się koło troszkę, bo mamy Larę Croft, która była po części inspirowana Indianą Jonesem. Potem mamy Nathana Drake'a, który prawdopodobnie też jakieś inspiracje od Lary Croft czerpał, jednak ta indiańskość, joneskość, że się tak wyrażę, o wiele bardziej się w nim przebija.
Exactly. That's what I was thinking.
To jest postać, która jest zaprojektowana w taki sposób, żeby ją automatycznie polubić.
To prawda. A strona wizualna gry była zrobiona tak, żeby od razu się nią zachwycić.
I am here off the coast of Panama where we just recovered what we believe to be the coffin of legendary explorer Sir Francis Drake.
Nathana poznajemy w momencie, kiedy otwiera trumnę. Swojego przodka, Francisa Drake'a, który, jak być może pamiętają Państwo z lekcji historii, opłynął ziemię dookoła, a przy okazji był również piratem i handlarzem niewolników. Jednak w trumnie zamiast jego kości Nathan znajduje, a jakże, dziennik ze wskazówkami dotyczącymi lokalizacji Eldorado.
<laughs> You devil.
Jest z nim też pewna dziennikarka, Elena Fisher. Później są już tylko zagadki, wybuchy, przedzieranie się przez dżunglę oraz okazjonalne zwisanie ze skały czy dyndanie na linie. A to wszystko poprzetykane zabawnymi komentarzami Nathana. Fajnego, pozytywnego everymana.
Fish out of water!
You are so unprofessional.
Jest takim podrywaczem, takim flirciarzem, ma niewyparzony jęzor, ale wszystko mu uchodzi na sucho.
Ale Nathan też ma problemy. Konkretnie dwa. Po pierwsze jest pracoholikiem. Zupełnie jak Lara uwielbia włóczenie się po wrakach statków, ruinach i zaginionych miastach. On też przypomina Indiana Jonesa, ale w odróżnieniu od niego Nathan musi odpowiedzieć sobie na pytanie, czy jest coś, cokolwiek lub ktokolwiek, co mogłoby go przekonać do zmiany takiego stylu życia. Dlatego Uncharted to nie tylko opowieść o przygodzie, ale też i pogłębiających się z części na część relacjach rodzinnych, aż do swojej kulminacji w części ostatniej, Czwartej Kres Złodzieja.
How was your day?
Oh, typical day in paradise.
Hmm?
I got to pull a bunch of garbage out of a river.
Hmm.
Yes.
Spotykamy Nathana w trakcie próby ustabilizowania swojego życia. Nathan porzucił życie poszukiwacza przygód, nie chce się już w to pakować, jest z Eleną, zastajemy ich siedzących sobie na kanapie, grających w grę.
Zresztą w kultowy tytuł Naughty Dog, czyli Crasha Bandicoota.
Nathan ma pracę, pracuje jako nurek i wyławia śmieci z rzeki. No i to jest właśnie ta próba ustabilizowania się.
Szkoda by było, gdyby ktoś tę sielankę popsuł. Z drugiej strony, jak słusznie zauważył nasz ekspert, gdyby mu jej nie popsuł, nie byłoby gry. Dlatego pewnego dnia Nathana w pracy odwiedza jego brat, Sam, który nie żyje od kilku lat. A przynajmniej miał nie żyć. Sam zmuszony jest znaleźć artefakt dla jakiegoś bardzo złego człowieka i tak zaczyna się ta przygoda o, jak już wspomnieliśmy, relacjach rodzinnych i podejmowaniu dorosłych decyzji. Nathan trochę się waha, czy pomóc Samowi, ale ostatecznie...
Odzywa się w nim ta dusza poszukiwacza przygód i fakt, że ustabilizowane życie, stabilna praca jest czymś nie dla niego, jest czymś może nudnym, czymś, w czym się męczy.
Znak zapytania w tych zdaniach jest celowy, ponieważ towarzyszą one Nathanowi w całej tej przygodzie i w myśl wszystkich praw ironii towarzyszyły również twórcom. Bo Uncharted 4 było grą, która wymagała wielu nadgodzin i zażądała ofiary w rozwodach. Jason Schreier, autor książki Krew, Pot i Piksele, napisał bardzo trafnie, że członkowie ekipy Naughty Dog tworzyli grę o facecie, który spędza za dużo czasu w pracy, spędzając za dużo czasu w pracy. W branży jest to na tyle powszechne zjawisko, że ma już swoje fachowe określenie. Crunch.
Crunchem określa się zazwyczaj bardzo intensywną pracę, która znacznie wykracza poza te 40 godzin tygodniowo. To okres, który przypada zazwyczaj na kilka miesięcy przed premierą, ale czasami nawet może to trwać znacznie dłużej, rok chociażby. Nikt nie chce wypuścić szrota.
A czym jest szrot? Można się domyślić.
Taki jest pogląd. Nie chcą wypuścić szrota, ponieważ ten szrot będzie się za nimi ciągnął przez lata.
To nie tylko straty wizerunkowe, ale też finansowe. Ogromne. Przykładem jest jeden z naszych rodzimych tytułów.
Ale to już może zostawmy i powiedzmy tylko tyle, że współcześnie jest naprawdę niewielu twórców, którzy mogą pochwalić się życiem bez crunchowania przed premierą. Takie superprodukcje wymagają ogromnej pracy, nie tylko programistów i designerów, ale też scenarzystów, dźwiękowców czy aktorów.
Jeżeli byśmy wycięli całą rozgrywkę, zostawili tylko te cutscenki i niektóre dialogi i połączyli to w jedno, no to wyszedłby nam film. Normalny, nakręcony, wyreżyserowany film.
W dodatku interaktywny, który z jednej strony dzięki tej interaktywności bardziej angażuje odbiorcę, a z drugiej, nadal chcąc pozostać grą, musi dostarczyć trochę celowania, strzelania i mordu. Czy to się narracyjnie nie gryzie z tym, że główny bohater jest, cóż, sympatyczny? Tak. I nie. I tutaj czas na kolejne pojęcie do zapamiętania. Dysonans ludonarracyjny.
Z jednej strony mamy przedstawienie sytuacji w sposób scenariuszowy, narracyjny, filmowy, natomiast warstwa rozgrywkowa temu przeczy. I w przypadku serii Uncharted polega to na tym, że narracja przedstawia nam Nathana Drake'a jako bohatera. To jest typowy protagonista, to jest łotrzyk o złotym sercu. Jasne, jest w stanie przywalić, ale również pomoże sierocie. Zawsze wiemy, że on postąpi szlachetnie. Natomiast jeżeli chodzi o warstwę rozgrywkową, zabija setki, o ile nie tysiące przeciwników, których rzucają na niego główni antagoniści serii.
RPG! RPG.
I w czwartej części jest to chyba najbardziej widoczne, ponieważ to jest ta część, która jest najbardziej emocjonalna pod względem historii, bo ten wątek rodzinny jest tutaj naprawdę silny. A z drugiej mamy ten taki standard rozgrywkowy, czyli Nathan strzela, zabija na lewo i na prawo i gracze nauczyli się oddzielać te dwie rzeczy. Są osoby, którym to przeszkadza oczywiście. Są takie totalnie skrajne przypadki, jak chociażby w reboocie serii Tomb Raider z 2013 roku, gdzie mamy scenę, w której Lara zabija człowieka po raz pierwszy. Jest to zły człowiek, chce zrobić jej krzywdę. Lara jest osobą jeszcze młodą, niedoświadczoną, przestraszoną. No i ona posunięta do ostateczności zabija swojego oprawcę. Jest to właśnie takie bardzo emocjonalne, Lara jest zszokowana, w taki sposób przedstawia nam to cutscenka, natomiast kilka sekund później ona już nie ma problemów z mordowaniem w brutalny sposób za pomocą czekana, żadnych wyrzutów sumienia, po prostu zabija jak leci.
Twórcy gier są już trochę umówieni na ten dysonans z graczami. Jak rozwiążą ten problem ludzie odpowiedzialni za adaptację filmową Uncharted? Zobaczymy. Czy Uncharted to w ogóle dobry materiał na film?
To jest kapitalny materiał na film, albo... kurczę.
No właśnie, teraz jak nad tym pomyślę, to chyba sam z sobą się nie zgodzę, ponieważ Uncharted jako taki już jest filmem. Bardzo rozbudowanym filmem przygodowym z elementami rozgrywki. I tam tej historii jako takiej jest, szczerze mówiąc, więcej niż w takim dwugodzinnym filmie, ale cieszę się, że twórcy, z tego co przynajmniej słyszałem, nie będą brali na tapet konkretnej gry i próbowali ją przerobić na film, tylko to będzie osobna historia o dorastaniu Nathana Drake'a. Tom Holland jest młody, Mark Wahlberg, który będzie grał Sully'ego, no też do starszych nie należy, to znaczy przynajmniej nie jest tak leciwy jak Sully w grach, więc w tym widzę potencjał i myślę, że szczerze nie było jeszcze filmu growego, który by dał radę.
W tej kwestii w środowisku graczy i nie tylko panuje pewien konsensus, bo ani Tomb Raidery, ani Warcraft, a już na pewno żadna z części Resident Evila z Milą Jovovich nie dała rady. Za mały wyjątek od reguły możemy uznać film Książę Persji i Piaski Czasu, który jest przyzwoitą adaptacją Assassin's Creed. I tak szczęśliwie dotarliśmy do pierwszego checkpointu. Do gier bardzo filmowych na pewno jeszcze wrócimy, a mnie pozostaje tylko zaprosić na następny odcinek podcastu Level 357. Do usłyszenia, Wioletta Myszkowska.
To był podcast Radia 357. Więcej ciekawych audycji i podcastów znajdziesz w naszej radiowej aplikacji i na stronie radio357.pl.